Jesienny obrazek wykonany za pomocą przypraw. Teraz zajmiemy się zrobieniem rysunku. Zaczniemy od kształtu. Kształt narysuję sobie ołówkiem, żeby wiedzieć, jakie kontury mam wypełnić przyprawami. Może narysuję taki uproszczony kształt drzewa. Wy oczywiście możecie zrobić coś, co tylko podpowiada Wam wyobraźnia. Rysuję konary. Konary rysuję dosyć szerokie, jak widzicie, po to, aby wypełnić je przyprawą. Gdyby to były tylko wąskie kreski, byłoby mi trudno. A w ten sposób będę miała takie kształty do wypełnienia. Wymyśliłam sobie, że ponieważ cynamon pochodzi z kory, to ja też to wypełnię cynamonem i lub mieloną gałką muszkatołową. To będą nasze konary. Może tutaj też jakieś góry zrobię. Natomiast liście zrobię w formie takich pól barwnych, czyli nie będą one pojedyncze, tylko barwne, takie rozmywające się pola w różnych kolorach. Kolor przypraw podpowiada nam, że najłatwiej z nimi będzie zrobić jakiś obrazek jesienny, bo te kolory przypraw są takimi kolorami, które najczęściej w naturze spotykamy też jesienią. Kontur jest zrobiony, więc weźmy się za wypełnienie. Do tego użyję kleju. Tutaj mam wyciśnięty, ale jeszcze docisnę klej z tubki do takiego właśnie niewielkiego pojemniczka. To może być talerzyk, to może być jakaś miseczka. Oraz pędzelek. Pędzelkiem będę nakładać klej na wybrane przeze mnie elementy. Zacznę może od narysowania, wypełnienia klejem moich konarów.
Nie martwię się tym, że wyjeżdżam troszeczkę za kontur, bo przecież te kształty będą się tak wzajemnie przenikać. Kleju daję dosyć dużo, jak widzicie. Jeżeli bym tego kleju dała mniej, no to mogłoby być za mała ilość, żeby się przykleiła przyprawa. Nie smaruję od razu całego mojego obrazka klejem, ponieważ zanim bym to zdążyła wypełnić, klej już by zasechł. Biorę cynamon. Biorę cynamon i nabierając szczyptę po szczypcie, mogę sobie tak nawet sunąć na bok, żeby mi było wygodniej, wypełniam nasz kształt, delektując się oczywiście zapachem, bo cynamon przepięknie pachnie i budzi najpiękniejsze skojarzenia z na przykład ryżem z jabłkami albo jakimiś takimi pysznymi racuchami. Teraz palcem wypełniam kontur, tak aby się rozsmarowuje przyprawę. Widzicie, zupełnie nie zważam na kontury. No i zobaczcie, co mi z tego wyszło. Nadmiar przyprawy strzepuję do talerzyka. O, i mam pokrytą przyprawą gałąź. No, taka gruba, więc można powiedzieć, że to jest konar. Gałąź ta również pięknie pachnie. I w ten sam sposób robię kolejną. Pokrywam grubo klejem. I posypuję cynamonem.
Mogę sobie nawet zsuwać ten cynamon z talerzyka. Paluszkiem rozcierać, bo i tak cynamon przyklei się tylko w tym miejscu, które jest pokryte klejem, a z reszty odpadnie. Więc zupełnie się nie przejmuję, po prostu delikatnie palcem pokrywam tę część obrazka. Nadmiar strzepuję. O, tu widzicie, jak było grubo kleju, to czasami to takie grubsze kawałki. O, i mam kolejną gałkę. Tym, że nasze drzewo zaczyna się robić brązowawe, zupełnie się nie przejmuję. Pokryję to inną przyprawą odpowiadającym mi kolorze. I trzeci konar. I znów powtarzam czynność, czyli szczyptami, ćwicząc sobie palce, wypełniam mój kształt. O, mogę też zrobić to sprytnie. Mogę wysypywać z talerzyka. Nie wiem, czy to jest równie przyjemne jak nabieranie szczyptami. Musicie wypróbować sami. Oczywiście masując przyjemnie palce, rozcieram cynamon po obrazku. Zaczyna już naprawdę intensywnie pachnieć. Ścieram nadmiar. O, widzicie, tutaj żeby mi nie uciekł cynamon. Strzepuję nadmiar do talerzyka. Śliczne to drzewo, nawet jeszcze nie pokryte pozostałymi przyprawami. Już ma takie bardzo ładne brązowe refleksy. I domalowuję pień.
Pień dla odmiany. Pień dla odmiany mogę pokryć na przykład cynamonem wymieszanym z gałką muszkatołową, czyli zrobię takie, tak jak kora nie ma jednego takiego samego koloru na całym drzewie, tylko ma takie różne barwne elementy, to ja też połączę cynamon z gałką muszkatołową. Wprawdzie ta różnica nie jest wielka, ale różnica w zapachu ogromna. Gałka muszkatołowa jest taka bardziej miałka. Miększa, zdecydowanie miększa w dotyku od cynamonu. Tutaj może jeszcze troszeczkę zsunę z talerzyka. O, mam taki grubo pokryty pień i bardzo dobrze, bo przecież pień na pniu drzewa jest zawsze najgrubsza kora. I nadmiar strzepuję oczywiście do talerzyka. No i teraz czas na liście. Będę je robiła w różnych kolorach. Mam taki pomysł, żeby zacząć dół od czerwieni. Wypełniam. Staram się tutaj dosyć dokładnie te kształty pokrywać. I wypełniam obrazek, tym razem czerwoną papryką. Bo mówiłam, że zaczniemy od czerwieni. Oczywiście ta czerwona papryka może się też pojawiać na tych elementach, które już wcześniej wysypaliśmy. To nic nie szkodzi. Tam już jest przyprawa przyklejona, więc papryka się nie przyklei. A nawet jeżeli już, to tylko wniesie taki bardziej ciekawy akcent do naszego obrazka.
No i proszę, paprykę mam przytkniętą. Tu nawet jakieś ziarenko cynamonu się zaplątało, ziarenko kminku się zaplątało. Strzepuję nadmiar. Drzewo pachnie już naprawdę bardzo ciekawie. No to może jeszcze papryką pokryję z drugiej strony. I znów wypełniam, tak jak mówiłam przed chwilą, mam taki pomysł, żeby dół drzewa był taki mocno czerwony i szczyptami wsypuję na niego paprykę. Rozcieram palcami. Strzepuję nadmiar na talerzyk. Nasze drzewo zaczyna wyglądać naprawdę bardzo interesująco. Już bardzo mocno pokryte przyprawami ręce wycieram w chusteczkę. I teraz zetrę też sobie troszeczkę stół.
I teraz myślę, że zrobię taką część żółtą, intensywnie żółtą, którą pokryję kurkumą. I szczyptami kurkumy, bardzo, bardzo przyjemnej w dotyku, bardzo takiej delikatnej, bardzo miałkiej, pokrywam tę część drzewa. Zsunę tutaj nieco i palcami rozsmarowuję. Przykładam, żeby się dobrze przykleiło. Strzepuję sobie ręce. Jak widzicie, kurkuma bardzo mocno barwi ręce, ale zaraz wytrzemy to w chusteczkę. Teraz będę ją, wystarczy paluszkiem, palcem popukać w obrazek i popatrzcie się, co się stało. Tutaj <laughs> mogę zrobić takie, nawet wykorzystać takie pieczątki z palców i zrobić takie żółte cienie na tym czerwonym, co będzie wyglądało jeszcze bardziej naturalnie. Może też czerwone cienie tutaj gdzieniegdzie. Nada to naszemu obrazkowi taki bardziej realistyczny charakter. I został nam imbir. Imbir, najjaśniejsza z naszych przygotowanych przeze mnie przypraw. Ona posłuży do wypełnienia tego kolejnego obszaru, czyli w sumie czwartego, bo tu był pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Myślę, że kleju może mi nie wystarczyć, więc docisnę sobie jeszcze troszkę.
I po kolei pokrywam. Przytknęłam klej, może lepiej sobie przyłożyć chusteczkę. Mimo wszystko brakło mi jeszcze kleju. No i zaczynam wypełniać przyprawą, czyli naszym imbirem. Biorę szczypta po szczypcie. Zapach przepiękny. Taki wspaniale cytrynowy. O, widzicie, co mi się stało? Przygotowałam chyba za mało imbiru do wypełnienia całego kształtu, ale spróbuję. Powinno starczyć. Rozsmarowuję imbir delikatnie palcami, masując sobie przy tym dłoń. Jeszcze tutaj, tutaj, staram się wszystkie. I aha, przykleiła się chusteczka do mojego obrazka. I jak w przypadku poprzednich przypraw, strzepuję nadmiar do talerzyka. Jesienny obrazek wykonany za pomocą przypraw.